Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie gniazdo po wykocie samicy srokacza. Przeniosę sobie ją zaraz do klatki, ale wpierw zapiszemy kolejną osobę, a jest nią Frizo, hodowca. Jest zapisane. Prosiłeś, więc zapisałem, gratuluję. Tu młodziki sobie piją fajnie. A ja teraz przejdę do przenoszenia tej samiczki. Mam tutaj już przyszykowaną klatkę, więc już sobie ją przenoszę. Spróbuję ją tak szybciej zgarnąć. Ciężka samiczka. Włożymy ją tu do klatki. Damy jej marchew, żeby się niepokoiła, żeby się nie niepokoiła. Ja sobie szybko ubiorę rękawiczki, natrę zapachem ją i przejdziemy do sprawdzenia. Właśnie nacieram rękę zapachem samicy, żeby przeszedł mój zapach na nią i jej zapach na moją rękę. I za chwileczkę przejdziemy do sprawdzania gniazda. Jeszcze chwilkę sobie natrę i zaraz dojdziemy tam. Samiczka już tam jest. Ja jestem przy gnieździe. Sprawdzę dokładnie gniazdo. Ile tych młodych tu jest. Młode są tutaj. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, cztery, sześć, siedem młodych, więc ich nie ruszam.
Siedem młodzików. Cztery czarne, trzy takie łaciate jak samica. Więc zostawiam tak, jak były. Tak wygląda. I teraz chwilę odczekam. Wpuszczę samiczkę z powrotem. Tu jeszcze dogarnę tą sierść na nie. I wpuszczę samiczkę z powrotem. Dobra, możemy przenieść ją. Tylko jeszcze raz pogłaskam. I damy jej szybko marchew, żeby się zajęła tym. Żeby nie obwąchiwała na razie młodych. Już zajęła się obgryzaniem, więc tam zapach ulotni się. Tak to wygląda. Z paśnika to wyciągnę takie dziadostwo. Samiczka sobie obgryzie marchewkę. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. I do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.